Witam. Robiliśmy w tym tygodniu szafkę. To taka szafka będzie, która ma osłonić pralkę. Bo to tak pod zabudowę. To jak widzicie, jest bez ścianki. Z jednej strony nie ma z tyłu. Jedynie właśnie drzwiczki. No to wszystko jeszcze sobie. O, tak to będzie wyglądało. I tu w środku będzie pralka. Założymy teraz do tego klameczki. No tu już mocowaliśmy przed momentem drzwi, zawiasy. Założymy klamki. No i będziemy ustawiać to na pralce, patrzeć, czy wszystko gra. Mocujemy uchwyty. To takie stalowe, czarne uchwyty, żeby nam pasowały pod zawiasy właśnie. Troszkę wyżej, nie na środku. Uchwyty wstawiliśmy już. Także tak jak powiedziałem, jedziemy mierzyć to już na pralkę. Szafkę wstawiliśmy. Wszystko ładnie pasuje. I tu właśnie chciałem pokazać. O, zabudowa właśnie praleczki. Także o to tu chodziło. Mamy już zamkniętą tak jak trzeba.